Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Konnichiwa minasan, dziś przed nami Toyota Yaris Cross, ale w wersji GR Sport, czyli troszkę emocji w naszym w teorii nudnym miejskim crossoverze z segmentu B. No właśnie, po Aygo Xie nadszedł czas na Yarisa Crossa, a zaraz później macie jeszcze CHR-kę, macie także Corollę Cross oraz większą RAV4 i największego Highlandera. Praktycznie wszystkie z nich pod maskami mają układy napędowe hybrydowe. W naszym przypadku pod maskę zagościło polskie serducho, o czym będzie jeszcze więcej w trakcie testu. Yaris Cross. Te wszystkie crossovery i SUVy są po to, ponieważ to Wy je chcecie. Dlatego je sprzedają, bo właśnie Wy je kupujecie. I to dobrze, to bardzo uniwersalny samochód do miasta, także nawet troszkę poza miasto, tym bardziej z układem napędowym hybrydowym, a także w tej ciekawszej wersji GR Sport. Jak to wszystko jeździ? Zobaczymy podczas testu. Zapraszam!
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowego Yarisa Crossa, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, czy macie subskrypcje, dzwoneczki oraz łapki w górę na kanale Carolewski, ponieważ te wszystkie wskaźniki rozwijają ten kanał, a ja otrzymuję samochody coraz to bardziej zdroworozsądkowe i hybrydowe, bądź mniej na testy dla Was. Dla naszej wersji GR Sport jest delikatnych kilka zmian w przedniej części. Mamy taki jakby wysunięty dziób, a w nim logo Toyoty, ale logo Toyoty, zobaczcie, nie ma niebieskiej obramówki, co zawsze było w hybrydach, więc tutaj taki może akcent sportowy się nam wkradł właśnie w naszego Yarisa Crossa. Przednie reflektory, genialna część nowego Crossa. Przede wszystkim w naszej wersji mają ciemne wnętrze, po prostu dobrze wyglądają. Są w technologii całościowo LEDowej, czyli pozycje drogowe oraz mijania. Ale macie tu również technologię tak zwanych świateł matrycowych LEDowych, czyli Wam wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy i działa to genialnie. Patrzcie, w tej chwili w segmencie crossoverów B macie już tak zwane właśnie potocznie oczywiście matrixy, czyli coś, co kiedyś było tylko i wyłącznie w segmencie premium. A z kolei poniżej w zderzaku macie pionowe dzienne oraz kierunkowskazy również w technologii LEDowej. Przedni grill. Ten górny jest dosyć mały, ale taki no delikatnie zadziorny.
Skrywa również przedni radar, a także przednie czujniki parkowania oraz emblemat GR Sport. Poniżej rejestracji macie kolejny grill, również ciekawie wykończony, a z kolei poniżej niego dokładki stylistyczne, charakterystyczne właśnie dla crossoverów, wykończone strukturalnym plastikiem. Po bokach przeciwmgielne, <laughs> haha, również w technologii LEDowej. Oceńcie sami stylistykę tej przedniej części. Jest nowocześnie, a także z minimalną nutką właśnie akcentów sportowych dla prezentowanej wersji.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z, niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
A teraz zobaczmy podmaskę naszego Yarissa Crossa. Pod maską oczywiście zagościł układ napędowy hybrydowy, ale sam silnik benzynowy oraz przekładnia zmiany biegów produkowane są w Polsce, dokładnie to pod Wrocławiem, w fabryce Jelczu, a także w fabryce w Wałbrzychu Toyota Motor Polska. Jeżeli chodzi o sam silnik benzynowy, jest to jednostka R3 o pojemności 1.5 Dynamic Force. Silnik generuje moc 92 koni mechanicznych, a z kolei silnik elektryczny generuje moc 80 koni mechanicznych. Łączna moc układu napędowego hybrydowego to 116 koni mechanicznych, w naszym przypadku napędzające przednie koła. Do setki około 11,2 sekundy, ale nie o to chodzi, nawet w wersji GR Sport. W tym samochodzie chodzi o oszczędzania. Ten silnik oszczędzać potrafi. No, patyku. Zobaczmy jeszcze stylistykę linii bocznej Yarissa Crossa. Po prostu crossover. Po prostu, czyli segment B, samochód w miarę kompaktowy, ale z dosyć obszerną kabiną. Jeżeli chodzi o nawiązania do normalnego Yarisa, jest ich kilka, chociażby dokładnie ten sam rozstaw osi. Ale samochód jest dłuższy od Yarisa o dokładnie 24 cm, a z kolei prześwit w wersji Cross wynosi aż 175 mm, ale w naszej wersji GR Sport jest on niższy o całe 10 mm. Również w tej wersji macie całkiem ciekawe felgi 18 cali, które uważam fajnie pasują do tego nadwozia i całkiem dobrze wypełniają niemałe nadkola. Dokładki stylistyczne, charakterystyczne oczywiście dla crossoverów, ze strukturalnego plastiku na nadkolach, a także w dolnej części drzwi oraz progów. A na tylnych drzwiach macie zawsze listwy Yaris Cross. A same drzwi, zobaczcie, są długie i przykrywają Wam w całości progi, więc kiepską pogodę nie ubrudzimy swoich jakże modnych japońskich nogawek. Oprócz tego w naszej wersji macie polakierowane w wysoki, taki grafitowy właściwie to połysk, obudowy lusterek, a także u nas czarny dach, ciemne relingi, a dach jest tak ładnie, a czy ładnie, ładnie, nieładnie, odcięty na słupku C, przechodząc płynnie w tylny spoiler. Oprócz tego po prostu crossover, no są jeszcze ciemne szyby w tylnej części oraz dostęp w naszej wersji bezkluczykowy. Po prostu crossover.
No i teraz jeszcze sprawdźmy tą tylną część. Jakiś czas temu pan Toyota powiedział, nie będzie już nudnych samochodów w marce Toyota. No i tak od CHR-ki, przyznajcie, samochody są w miarę ciekawe stylistycznie bądź kontrowersyjne. Oczywiście kwestia gustu. Nie inaczej jest w Yarisie Crossie. Samochód jest na pewno jakiś, tym bardziej w tej tylnej części. W naszej wersji jest zaakcentowany na górze całkiem spory spoiler, a w nim trzeci stop. Mamy również taką tutaj wielką listwę Piano Black, skrywającą oczywiście tylne światła, z odblaskiem w części środkowej, ale z kolei po bokach macie bardzo ładne lampy LEDowe. W tej najbogatszej wersji mają również dynamiczne kierunkowskazy. Przyznajcie, po prostu dobrze wyglądają, nowocześnie i tyle. Ale poniżej jest także kamera cofania oraz oświetlenie rejestracji żarówkowe. Dlaczego, pytam się grzecznie? Są żarówy w rejestracji, to są piękne LEDy. No, tak to już sobie wymyślili japońscy inżynierowie. Emblematy Yaris Cross, GR Sport, także Hybrid. Idąc dalej, macie również dokładki stylistyczne w dolnej części z dosyć sporym dyfuzorem właśnie dla wersji GR Sport, a także zamaskowanymi czujnikami parkowania. Do ideału brakuje mi tu jeszcze wyeksponowanego układu wydechowego, ponieważ w Yarisie normalnym w wersji GR Sport macie fajną końcówkę układu wydechowego, a u nas wydech jest pod spodem, coś co na pewno jest na plus, nie ma żadnych udawanych końcówek układu wydechowego. Jest on pod spodem i już. A z kolei po bokach macie dwa odblaski pionowe, które nawiązują wprost do z kolei przednich dziennych. Tam były LEDowe, a tu są po prostu odblaski. Czas na bagażnik w Yarisie Crossie i bagażnik w tym samochodzie jest zaskakujący. Po pierwsze, klapa się otwiera bardzo szybko, bo w RAV4 było to dosyć wolno. I bagażnik nam skrywa pojemność 397 litrów, czyli naprawdę całkiem sporo właśnie jak na segment, patrząc dalej B. W samym bagażniku macie praktycznie płaską podłogę z dosyć niskim progiem załadunkowym, ale podłoga oczywiście jest podwójna i w tym dolnym położeniu daje Wam tą właśnie maksymalną pojemność. Idzie ona w takich proporcjach, no praktycznie 60 do 40. Po bokach tam jakieś są małe schoweczki, a z kolei boki bagażnika wykończone są twardym plastikiem. Macie również gniazdko 12 V oraz jedną lampkę, też nie LEDową. A z kolei pod całą podłogą zamontowany jest u nas zestaw naprawczy, ale jest tu widzimy miejsce na koło dojazdowe. I tyle. W bagażniku nie ma żadnych haczyków na zakupy, ani tam jakichś szczególnych przegródek na Wasze podręczne przedmioty. Bagażnik jest obszerny, z wielkim otworem załadunkowym. Macie taką tu również przysłonkę elastyczną, właśnie aby ten bagażnik Wam zasłaniała na przykład na parkingu. Praktycznie.
Wnętrze.
Czas na fotel kierowcy w Yarisie Crossie w wersji GR Sport, a w tej wersji jest właśnie również wewnątrz kilka ciekawych wyróżników, takich jak ciemna podsufitka, również ciemne wykończenie słupków, a także inne fotele. Fotele w tej wersji są bardzo wygodne i mają delikatne akcenty sportowe, na przykład lepsze trzymanie boczne. Wykończenie elementami skórzanymi, z czerwonym, znaczy skórą ekologiczną, z czerwonym przeszyciem, a także w części centralnej coś, co wygląda jak taka mikrofibra bądź alcantara. Wygodny fotel, w szczególności w dłuższą trasę, Na zagłówkach wyhaftowane logo Giera, niczym w Yarisie GR, bądź w GR Yarisie. I idąc dalej, również podłokietnik no, jest taki gumowany, miękko wykończony, ale bez regulacji, z jakimś tam malutkim schoweczkiem wewnątrz tego podłokietnika. Kierownica, no ona jest praktycznie prawie że taka sama jak w GR Yarisie. Jest genialna, świetnie leży w dłoni, ma cienki wieniec, oczywiście jest wykończona skórą pikowaną w częściach za 15 trzecia, emblematy GR, a także sterowanie multifunkcyjne zegarami wirtualnymi, tempomatem, a także stacją multimedialną. Zegary. Znamy je mniej więcej z innych modeli Toyoty, czyli analogowy wskaźnik mocy, a także wskaźnik paliwa i temperatury cieczy chłodzącej, a z kolei pomiędzy nimi ekran cyfrowy, na którym są wszystkie informacje z komputera pokładowego, czyli dane o spalaniu, dane o tym, jak w tej chwili Wam przepływa energia, dane z asystentów, z multimediów, również podgląd na ciśnienie w oponach, podgląd na dane podróży oraz wiele ustawień samych zegarów wirtualnych, a także ustawień systemów bezpieczeństwa, czyli LTA, PCS, BSM. Oj, tutaj tych systemów naprawdę jest sporo i każdy z nich ma oczywiście swoją nazwę toyotową. Powyżej z kolei zamontowany jest w naszej wersji bardzo fajny head-up display, normalnie na przedniej szybie, a nie tam na jakiejś udawanej małej szybce plexi wysuwanej z deski rozdzielczej. Na samym head-upie informacje z asystentów, prędkość, ograniczenia prędkości, a także podgląd na obroty silnika. Obok zamontowana stacja multimedialna w centralnym miejscu deski rozdzielczej. To są te nowe już multimedia Toyoty, które działają naprawdę dobrze i płynnie, co bardzo ważne z mojego punktu widzenia. Obsługują bezprzewodowo i przewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu, znaczy sam jak widzicie CarPlay wyskalowany jest bardzo fajnie, stacja działa płynnie i nic się nie wiesza. Również z poziomu ekranu ustawienia pojazdu, dostęp do telefonu przez Bluetooth, nawigacja, wyświetlanie do multimediów, a w ustawieniach pojazdu macie ustawienia i w ogóle podgląd na przepływ energii z całkiem ładną grafiką, ciśnienie w oponach, informacje o jeździe. Idąc dalej do domku, ustawienia oczywiście dźwięku, systemu, radia Wi-Fi. To jest proste, czytelne i intuicyjne. Poniżej ekranu multimediów jest malutka półka na przykład na smartfon z gumowaną powierzchnią, a także dwa nawiewy. Coś, co mi się akurat bardzo podoba, czyli jest klasyczny i fizyczny panel od Klimatronika. Pokrętła, przyciski, wszystko jest proste. Jeszcze niżej, jak to zawsze w Toyocie, przełączniki kołyskowe od ogrzewania przednich foteli. Proste, ale działa. No i jedno jedyne gniazdo USB w przedniej części dla Waszych multimediów bądź do komunikacji właśnie telefonu ze stacją multimedialną. Poniżej półka, a na niej ładowarka indukcyjna, a także gniazdko 12 V.
Lewarek od zmiany biegów, wybory trybów jazd oraz EV Mode, wyłączanie również ESP, hamulec ręczny z podtrzymaniem hamulca, a także dwa cup holdery i właśnie ten taki dosyć miękko twardy podłokietnik. Idąc dalej, wykończenie deski rozdzielczej. Na górze jest trochę miękkich tworzyw, jest to spasowane bardzo solidnie. No, brakuje może ambientów, ale wykończenie jest całkiem niezłe. Z kolei poniżej macie już twarde tworzywa. Teraz wykończenie boczków drzwi. Na górze jest już twardy plastik, jakościowo dobry, ale jednak twardy, podobnie jak w miejscu podłokietnika. I jest plastik z taką tutaj, powleczony takim materiałem, który po prostu ładnie wygląda, ale jest niewygodny dla waszego łokcia. No szkoda, w miejscu podłokietnika chciałbym mieć chociaż tam jakiś milimetr pianeczki. Również sterowanie szybami, a także blokowanie szyb waszych pociech w tylnej części. I tyle. Macie również czarną podsufitkę, a w niej niestety lampki także nie LEDowe, podobnie jak nieledowa lampka do make-upu dla Was, piękne panie. Jeżeli chodzi o tylną kanapę, to pod kątem miejsca jest całkiem nieźle, jak na segment oczywiście B, czyli segment miejski. Na stopy sporo miejsca, na kolana jest w sumie akurat przy moim wzroście 1,85 m, a z kolei nad głową jest jeszcze pompon i dwa palce wolnej przestrzeni, prostując się maksymalnie, więc jest naprawdę całkiem nieźle. Kanapa jest bardzo wygodna, o dziwo. Ma całkiem dobre podparcie waszych odcinków ud. Jest wykończona również, podobnie jak poprzednie fotele, czerwoną nicią, elementami takimi ala zamszowymi, bądź jak to woli, takimi bardziej mikrofibra oraz czymś, co wygląda jak ekoskórka. Fajna w utrzymaniu czystości i tyle. Ma także izofiksy dla waszych pociech, a z kolei pociechy mają tam jeszcze taką tą małą ilość miejsca na nogi, więc dadzą radę. W oparciach przednich foteli zamontowane są skrytki na przykład na gazety. I oprócz tego, co my tu mamy jeszcze? Czarną podsufitkę, niestety, nie wiem dlaczego, nie ma z tyłu lampek żadnych, nawet nie LEDowych, nie ma z tyłu żadnych lampek, co w szczególności w nocy mnie jako ojca rodziny trochę denerwuje. Wyciągam młodego, o tata, zgubiłem samochodzik. Trudno, nie znajdę go w tej chwili, bo tutaj jest ciemno, więc tutaj z tyłu po prostu jest ciemno, tym bardziej wieczorem. W konsoli centralnej także nie ma nic, nie macie gniazdek USB dla waszych pociech, nie macie również dla nich nawiewów. Wykończenie boczków drzwi w tylnej części to wszechobecny oczywiście twardy plastik, ale spasowany bardzo solidnie. Mamy tu również kieszonkę na butelkę, z kolei tylne drzwi otwierają się pod dosyć wąskim kątem, co Wam troszkę będzie przeszkadzało w wygodnym zapakunku Waszych małych pociech.
Jazda testowa.
No to w idealnej ciszy zaczynamy test podczas jazdy Yarisa Crossa. Ten samochód oczywiście uwielbia miasto, jak każda hybryda. Ona się czuje znakomicie w mieście, ale również ten samochód poza miastem także się odnajdzie, o czym za chwilkę. W mieście Yaris Cross przede wszystkim jest bardzo zwrotny i bardzo taki kompaktowy w poszczególne miejsca parkingowe.
To oczywiście wciąż crossover z segmentu B, ale jak ten segment B ma takich kilka ciekawych wyróżników, chociażby właśnie te przednie lampy matrycowe. Sami zobaczcie, co one robią w nocy. Świecą, uważam, rewelacyjnie. Wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy, nikogo nie oślepiacie i również nikt nie mruga mi, że go oślepiam. Samochód daje Wam maksymalną widoczność i jest to technologia, która po prostu wkroczyła w tej chwili w segment B, a jeszcze niedawno technologia obecna tylko i wyłącznie w segmentach premium. Dwa, chociażby head-up display. No, także w segmencie B tego jeszcze niedawno nie było, a w tej chwili crossover segmentu B i ma już w tych wyższych wersjach wyposażenia właśnie head-up display, podobnie jak zegary wirtualne bądź stacja multimedialna. Sama stacja działa dobrze, taka tam włączyłem Wam piękną tutaj tą grafikę, abyście widzieli, jak tam w tej chwili przepływa energia w naszym układzie napędowym. No i teraz sobie może pogadamy troszkę o tym e-CVT, czyli o przekładni planetarnej. Nie jest takie złe, jak go malują. To już nie jest ta stara bezstopniówka, tylko to właśnie przekładnia planetarna, która jest już dużo bardziej dopracowana. Oczywiście wciąż silnik benzynowy, aby się napędzić, wchodzi na obroty. Taka jest jakby tutaj po prostu zasada działania i tak już będzie. Natomiast kto z Was wciska gaz do podłogi? Nie, wciskamy go na chwilę, ruszamy. 50. Momentalnie. Właśnie to jest fajne w układach napędowych hybrydowych. Sam silnik benzynowy nawet nie ma 100 koni, ale nie o to chodzi. Połączenie silnika benzynowego i elektrycznego daje Wam taką tą pełną moc momentu obrotowego właściwie od samego dołu, kiedy Wam pomaga silnik elektryczny, a także później, kiedy wchodzi już w grę silnik spalinowy. I ta kombinacja naprawdę działa bardzo fajnie. Mamy tutaj silnik oczywiście trzycylindrowy już w tej chwili, a nie czterocylindrowy, chociażby w Corolli bądź w CHRC, ale i tak te trzy cylindry są naprawdę fajnie wyciszone i fajnie wyważone. Silnik bardzo mało wibruje. Jak jest zimny, coś tam słyszymy tą pracę, właśnie taki ten jakby charakterystyczny warkot dla trzech cylindrów, ale już później tego warkotu prawie nie zauważamy. No tam dla osób bardzo wprawionych w motoryzacji słyszą, oho, trzy cylindry, ale wierzcie mi, to nie przeszkadza. Wyciszenie w mieście jest bardzo dobre. W trasie, no za chwilkę o tym pogadamy. Jeżeli chodzi o widoczność w mieście, jak to w każdym crossoverze. Siedzimy wyżej, mamy sporą przednią szybę, sporą tą odległość pomiędzy szybą, a jeszcze końcem kokpitu. Lusterka boczne całkiem spore z asystentem martwej strefy, również lusterko wsteczne, fotochromatyczne idealnie odwzorowuje mi całą szybę tylną, więc pod kątem widoczności nie mam szczególnych uwag. Auto naprawdę jest pod tym kątem dobrze zaprojektowane, również system kamer w tym Wam pomaga. W naszej wersji tylko i wyłącznie kamera na tył, no ale tak już jest. Podobnie jak w wersji GR Sport nie ma możliwości konfiguracji dachu panoramicznego. Macie po prostu czarny dach i czarną podsufitkę, ale bez panoramy. Osobiście wolałbym panoramę, bo o ile w tym samochodzie nie ma z tyłu lampek, to chociaż ta panorama doświetli Wam lepiej tą tylną część. A teraz patrzcie, wjeżdżałem sobie na rondo To zwykły crossover z baterią zamontowaną z tyłu, a ten samochód naprawdę uwielbia zakręty. O ile tego typu samochody powinny być autami takimi bardzo miękkimi, wygodnymi, do miasta, na dziury, o tyle właśnie Yaris Cross się bardzo dobrze prowadzi. Ten samochód jest bardzo responsywny, zawieszenie jest dosyć komfortowe, ale jest takie zwartojędrne, jest takie po prostu naprawdę bardzo bezpośrednie i daje Wam tą możliwość, abyście lepiej wyczuli samochód na przykład właśnie w trasie. W mieście ten komfort jest zadowalający. Pracuje cicho i wybiera nierówności, ale nie buja. Jest takie bardziej właśnie, no może minimalnie sportowe niż komfortowe. Czy to plus? Dla mnie tak. Dla Was kwestia gustu. Akurat w wersjach silnikowych z napędem na przednie koła macie z tyłu belkę skrętną, ale już w wersjach tych, które mają napęd AWDI, macie z tyłu zawieszenie wielowahaczowe. I właśnie kolejny element w segmencie B, który rzadko występuje, to napęd na 4 koła. Owszem, w Yarisie Cross realizuje go silnik elektryczny zamontowany w tylnej części, natomiast fajnie, że jest, bo pewnie wielu z Was ma samochody i mieszkacie w różnych miejscach, więc pewnie dla osób, które mieszkają tam, nie wiem, gdzieś bardziej w górach bądź poza miastem i potrzebują sporadycznie napędu na 4 koła, macie taką opcję w małym, miejskim crossoverze. A teraz sobie właśnie jedziemy obwodnicą. Tempomat aktywny, prędkość pyk, dopuszczalna w tym miejscu i ustaw. Jeszcze odległość, dajmy sobie taką, załóżmy tą średnią odległość. No i w tej chwili samochód jedzie sobie sam. Utrzymuje linię, utrzymuje odległość i pod kątem asystentów nie mam żadnych uwag. Auto w całości czuwa nad Waszym bezpieczeństwem, czy to w mieście, przy cofaniu, przy wyjeżdżaniu z miejsca parkingowego, czujniki przód, tył, radary, to wszystko po prostu działa. Podobnie w trasie samochód Wam utrzymuje odległość, utrzymuje Wam auto między liniami, a przekraczając linię, samochód Was po prostu oznajmia i odbija Wam. A nie tylko Wam oznajmia, wyjeżdżasz, wyjeżdżasz, nara. Nie, nie, on Wam odbija i jakby koryguje Wasz tor jazdy, abyście jechali jednak pomiędzy liniami. Jeżeli chodzi o wyciszenie w trasie, jest to samochód właśnie podniesiony, opływowy jest pewnie trochę, no tam pewnie trochę jest, ale jednak nie jest to auto projektowane o tym, aby walczyć jakieś tam pewnie cenne miejsca dziesiętne w współczynniku CX. Więc wyciszenie w trasie jest takie, jak widzicie. Jedziemy sobie 7 dych, a już coś tam słyszymy. Do 120 w samochodzie jest jeszcze ok. Przy 140 robi się troszkę już hałaśliwie, w szczególności pod kątem wiatru bocznego, a także na przykład po prostu nadkoli, także w tylnej części, które nie są liderem wyciszenia. Auto jest dosyć podatne na wiatry boczne, w szczególności na autostradzie. Wracałem z nim z Warszawy, kiedy był dosyć silny wiatr boczny i wyjeżdżając zza ekranów, dostawałem podmuch wiatru w bok samochodu i musiałem trochę korygować swój tor jazdy. No, mały, lekki samochód, dosyć wysoki, tak już jest.
A teraz wróćmy jeszcze do układu napędowego hybrydowego. Tutaj jest cała masa zwolenników i przeciwników, ogólnie przekładni e-CVT. Ja byłem kiedyś bardzo mocnym przeciwnikiem, bo to wyje. Tak każdy mówi, bo to wyje. Ale kto jeździ samochodem w ten sposób? Przyspieszamy, wyprzedzamy, odpuszczamy gaz. Mało kto jeździ gaz, hamulec, gaz, hamulec. Po prostu jeździmy raczej płynnie tym samochodem, a ten samochód uwielbia płynną jazdę. Do setki, no ponad 11 sekund, ale jakby takie te przyspieszenia, ta elastyczność pomiędzy poszczególnymi prędkościami jest genialna. Samochód reaguje na gaz od razu. Jest tutaj ten tryb jazdy również power, tam czy tudzież sport. I ten tryb jazdy po prostu Wam trochę tą reakcję na gaz wyczula. Natomiast w każdym trybie jest kickdown i w każdym trybie jazdy samochód ma świetną elastyczność. Patrzcie, lewy pas jest wolny, kierunkowskaz, momentalnie stówka. Od razu. Auto po prostu nie potrzebuje jakiejś tam szczególnej zachęty. Silnik benzynowy, wchodząc na obroty, jest słyszalny, ale przynajmniej moim zdaniem nie męczy, akurat sam silnik jest całkiem dobrze wyciszony. Teraz co jest najważniejsze? Oczywiście, że spalanie w hybrydzie. I spalanie w tym samochodzie jest genialne, ale zaczniemy odwrotnie. Zaczniemy od spalania na autostradzie. Jadąc ekspresówką, czyli S8, A2 do 120, podkreślam, samochód spalił mi 5,5 litra. Jadąc 130 w okolicach 6 litrów. Przy 140 i dosyć silnym takim wietrze skośno-bocznym, powiedzmy sobie, samochód palił tak nawet po około tych 6,5 litrów, no w porywach do 7 na 100 km. I tutaj w trasie w szczególności mały bak Wam może pokrzyżować plany. Bak ma pojemność 30 litrów. Ale jadąc w zupełności tak zdroworozsądkowo w trasie, spalanie w okolicach 5,5 to nie jest żaden problem. A z kolei spalanie na krajówce 4,2 bądź momentami 4,5. Tyle palił mi dokładnie Yaris Cross, jadąc w kierunku na Kłodzko i wracając z Kłodzka. Spalanie w mieście. Tu jest najlepiej. Spalanie średnie z 7 dni to 4,4. Tyle dokładnie pali mi Yaris Cross przy normalnej, dynamicznej, podkreślam, jeździe po mieście. Ale próbowałem takie 2 dni typowo eko, muskając pedał gazu, sporo tocząc się na silniku elektrycznym, samochód palił 3,5 do 3,8. To jest rewelacyjny wynik i wtedy ten zbiornik paliwa w mieście Wam spokojnie wystarczy na tydzień czasu. Taka właśnie powinna być hybryda. Powinna być samochodem oszczędnym do miasta, ale jednak wtedy, kiedy potrzeba, dajecie kickdown i samochód napędza się. No znowu, słyszymy ten silnik, ale brzmi on całkiem fajnie. Każde trzy cylindry brzmią fajnie, więc ten również brzmi, uważam, całkiem dobrze i ta elastyczność w tym samochodzie naprawdę jest dobra. Yaris Cross wypełnił lukę między CHR-ką, a w sumie Aygo X-em, po prostu jest czymś troszeczkę przed CHR-ką. Dla niektórych z Was CHR-ka była za duża bądź zbyt taka opadająca w tej tylnej części, była po prostu ciasna. O tyle Yaris Cross jest taki bardziej pudełkowaty, taki trochę bardziej napompowany i ma on pojemne wnętrze, tym bardziej ma bardzo pojemny bagażnik. Samochód, który no znowu jest w gamie crossoverów, które pokochaliście. W tej chwili już sporo z Was kupuje jednak crossovery, a nie samochody na przykład kompaktowe z segmentu B, C oraz limuzyny z segmentu D. Oczywiście, że ma wady, mimo że to hybryda, którą bardzo lubię. I zacznijmy jak zawsze od wytykania mu wad. Na pewno wyciszenie w trasie. Do 120 w samochodzie jest ok, ale już przy 140 w aucie jednak te szumy boczne wiatru robią się dokuczliwe. Idąc dalej, sporo twardych plastików, w tym także podłokietniki zamontowane na boczkach przednich drzwi. Są twarde, szkoda, bo jednak tam sporo trzymamy nasze łokcie i te łokcie troszkę Wam pocierpią. Auto hold, świetnie, że jest, ale wyłącza się on podobnie jak w innych Toyotach po każdym restarcie Waszego samochodu. Na przednich fotelach brakuje mi także regulacji wysokości pasa, a z kolei na tylnej kanapie brakuje mi lampek, gniazdek USB oraz chociażby nawiewów dla Waszych małych pociech. Ostatnie to zbiornik paliwa. Ma on pojemność 30 litrów. O ile w mieście, to spokojnie wystarczy. O tyle w trasie, no mógłby tam chociażby mieć te jeszcze 8 litrów więcej, tak prawie 40. Byłoby idealnie. Po pierwsze, zawieszenie. Samochód mimo podwyższonego zawieszenia nie jest bujający. On się bardzo fajnie trzyma drogi, się po prostu dobrze prowadzi i jest przewidywalny dla kierowcy. Dobra widoczność, to w szczególności w mieście, dla panów, dla pań, będzie sporą zaletą. Stabilne multimedia już z tym nowym interfejsem, które działają dobrze, obsługują bezprzewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Adaptacyjne światła matrycowe LEDowe. To w tej klasie, podobnie jak head-up display, jest naprawdę bardzo fajnym tutaj gadżetem, który po prostu działa i zwiększa Wasze bezpieczeństwo. Spory bagażnik, jak na ten segment, a także wygodne fotele. I to nieważne, czy przednie fotele, czy tylna kanapa. To jest moje spotkanie z nowością, czyli z Toyotą Yaris Cross w tej wersji GR Sport. To jest taką wersją znowu dla osób, które chcemy coś innego. Toyota jakiś czas temu, podobnie jak na przykład Skoda, podobnie jak Volkswagen, w ogóle podobnie jak wszyscy, na przykład tak samo i Hyundai ma swojego N-Line'a. Podobnie właśnie Toyota stwierdziła, że nie będzie robiła nudnych samochodów. To dobrze, bo jednak już teraz klienci oczekują czegoś więcej niż tylko samochód poprawny. Oczekują właśnie troszkę tam jakichś takich ciekawszych smaczków, trochę chociaż tych emocji, a także dobry poziom wykończenia i inną stylistykę. Auris był nudny, ale już nowa Corolla Nowa CHR-ka, Highlander, nawet nowy Yaris czy Yaris Cross to samochody, które są po prostu jakieś i na pewno nie są już nudne. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód właśnie kompaktowego crossovera segmentu B do miasta, ale może z układem napędowym hybrydowym? W tym segmencie są głównie obecne tak zwane miękkie hybrydy. Mały jest hybryd, ale jednak co byście kupili ogólnie właśnie w tym segmencie? Konkurencja właściwie jest już w tej chwili w każdej marce, w Hyundaiu, w Kii, w każdej marce właściwie macie konkurencję do segmentu B, takim jakim jest Yaris Cross. Klasycznie, jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!